Robimy pierwsze mistrzostwa Szczecinka o Puchar Burmistrza Miasta w dwuboju lekkoatletycznym, czyli będzie skok w dal i bieg na 60 metrów. Roczniki 2,11, od 2,11 do 2,14, czyli trzecia, czwarta, piąta, szósta klasa podstawówki. Wszystkie szkoły podstawowe serdecznie zapraszam. Na pewno będzie fajna zabawa. Będę wręczał medale dla najlepszych oraz oczywiście jako Puchar Burmistrza to puchary. Bezpłatne zawody w szkole podstawowej nr 7. Jesteśmy tutaj organizatorami. Parę stowarzyszeń się zaangażowało w organizację, między innymi Aktywne Pomorze, MKL Szczecinek, miasto oczywiście, nasze burmistrz miasta i OSIR Szczecinek. Będą na pewno nagrody, będzie fajna zabawa. Chodzi o zabawę głównie, będzie fajna zabawa i po raz pierwszy wytypujemy najlepszych w sprincie i w skoku w dal w naszym mieście. Także zapraszam wszystkie szkoły podstawowe. Informacje już puściłem do szkół. W piątek 9 rano tutaj u nas w siódemce.